Trzech maturzystów pod Mickiewiczem. Dzisiaj język polski. Czy to będzie dla panów coś takiego stresującego, czy też bardzo łatwa taka bułka z masłem?
No raczej wszystko będzie dobrze, w końcu przygotowywaliśmy się 4 lata.
Okej. U pana jakie nastroje?
No też myślę, że dobrze, to tam 4 lata nauki to nie powinny pójść w las.
I trzeci muszkieter?
Z tych wszystkich raczej najgorzej, ale raczej bez stresu.
Okej. Gdzie panowie się widzicie po drugim liceum? Tutaj spędziliście 4 lata. To były dobre lata w ogóle?
A były cudowne lata, najlepiej zapamiętane.
O, a co szczególnie panu utkwiło? Albo któryś z nauczycieli, za którym będzie pan tęsknił?
A szczególnie będę tęsknił za lekcjami matematyki u pani Bogusz.
O, pięknie.
No ja myślę, że tak, liceum dużo nauczyło i też ukierunkowało na nowe zainteresowania i ścieżki kariery.
Dobrze, a u pana drugie liceum?
No na pewno było fajnie, tylko że też 2 lata spędziliśmy w domu, ale będę raczej dobrze wspominał.
To kim by pan chciał zostać, jakby na maturze będzie na przykład 100%?
<laughs> A tego to jeszcze nie wiem.
Okej, czy tutaj jakieś plany już sprecyzowane bardziej?
Niekoniecznie.
Dobra.
No ja bym chciał pójść na szkołę główną handlową, bo już mam indeks, więc jakby tylko muszę zdać maturę.
Okej. A, rozumiem, to olimpijczyk, tak?
Tak, tak.
No to wspaniale. To jeszcze z imion, jak można, i z klasy. Tutaj.
Oskar Pielczyk, klasa 4A.
Super.
Franciszek Makówka, klasa czwarta.
Świetnie, panie.
Tymon Smash, czwarta atak.
Bardzo dziękuję. Super.
Dziękujemy.